I uwaga, spróbujemy jak najwięcej damage'u zrobić. trzydzieści milionów! Co jest? Cześć, witajcie, ja jestem SaseQ, a w dzisiejszym odcinku znowu o Nocturno, gdyż dowiedziałem się jednej fajnej rzeczy i chciałbym ją wam zaprezentować, gdyż Nocturno potrafi one-shotować wszystkie bossy, wystarczy kilka strzałów plus przeładowanie. I w tym odcinku zobaczycie, jak to działa. Zapraszam do oglądania. Okej, więc już wam pokazuję mechanikę całego działania, dlaczego Nocturno one-shotuje wszystkie bossy. Ponieważ jest taka opcja, znaczy jest na pewno zbugowane, pod tym względem, że żywioł wodny jest zbugowany. Jeżeli tutaj sobie weźmiecie i zmienicie profit, ja miałem wcześniej energię i zmienicie sobie na wodę, to zobaczycie, co się będzie działo zaraz z bossami. Więc my sobie przejdźmy na misję i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Więc tak, na początku pójdziemy sobie na M S K, że pokażę wam na bossie Gruchotaczu, sto czterdzieści mocy oczywiście, jak, jak go one-shotuję, ale przed tym pokażę wam jeszcze mój build. Okej, patrzcie, mój build to zupełnie losowe postacie. Nie są pod szturmówki, pod nic. Mam losowe postacie, na głównym mam ninja i jakieś takie randomowe postacie, które nie boostują w ogóle karabinów szturmowych. Oczywiście, żebyście mieli pewność, wyłączę sobie na ten moment skina, ok? Odpalam Kena, będziecie mieli Kena. I wchodzimy na M S K. Ok, jesteśmy na M S K, mamy Nocturno na wodę. No i zobaczcie, jak to będzie wyglądało.
Miej oczy dookoła głowy.
No i okej, patrzcie, lecimy. Ja sobie zbuduję tutaj. I poczekamy na bossa. Okej, mamy bossa, jest po drugiej stronie, idę po niego. No i, no i zobaczcie na bossa. Strzelam sobie parę razy, przeładowuję. I boss plus gruchotacz zniknął w jednym momencie. Okej, czekamy na jeszcze jednego i pokażę wam na następnym, żebyście nie myśleli, że to tak jednorazowo działa. Okej, i mamy drugiego bossa, idzie do nas. I zobaczmy to, jak z drugim bossem. Ma osłonę dymną, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i cyk. No i padł. I tak samo gruchotaczyk. Cyk i padł. Gielny może jeszcze. Cyk. O, gielny tu, ten go chroni. Ale weźmy sobie gielnego. No i też padł. Więc wszystko elegancko pada. Okej, a teraz pójdziemy sobie na grę wojenną, gdzie odpalimy sobie kokony i tam też z tych kokonów będą się respić bossy i zobaczycie sobie wtedy na zwykłych bossach, już nie gruchotaczach, ale chcę wam teraz pokazać na zwykłych bossach. Okej, i mamy kokonik, czekamy, aż się boss wykluje, no i zobaczycie, jak to będzie wyglądało z bossem z kokonu. Okej, wykluł się boss, dwa strzały, przeładowanie, no i nie ma bossa. Krótka piłka.
Ej, pakuj w niego cały magazynek i pa- przyglądaj się, ile będzie damage'u.
Okej, no i drugi bossik. I uwaga, spróbujemy jak najwięcej damage'u zrobić. trzydzieści milionów! Co jest?
A teraz spróbujemy zagrać żołnierzem pod szturmówki i zobaczymy, czy coś to da, czy osiągniemy większy damage atakując w mini-bossa. Okej, więc zaraz się już wykluwa, no i spróbujemy władować w niego jak najwięcej. Oczywiście tu gazówka stoi, to trochę źle działa, ale no zobaczymy. Strzelamy, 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 strzelamy. No nie widziałem damage'a akurat teraz. Poczekamy do następnego kokona. Okej, no i trzeci kokonik, trzecia próba, tutaj będę z góry strzelał. Może będzie lepiej widać damage. Jest i gruchotacz. Ładujemy do niego masę damage'a. No i też niestety nie było widać damage'a znowu po przeładowaniu. No i mamy czwarty mgielny kokon, zaraz wybuchnie. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czy pokaże się nam damage w końcu. O, odsuńmy się troszeczkę dalej. No i zobaczymy. No jest zasłona dymna. Dlatego też on nie otrzymuje takich obrażeń. No ale spróbujmy jeszcze raz. Tutaj chyba wydawało się milion siedemset albo siedemnaście milionów. Zobaczymy. Jeszcze raz. Dwa miliony, no coś tu... No właśnie na tą zasłonę dymną właśnie bardzo słabo to działa. No ale poczekajmy do kolejnego. No i zobaczmy, kolejne podejście. Myślę, że już ostatnie. Powinno się już udać w końcu. Zobaczymy, jest bosik, ja się trochę odsunę od niego. O nie, ma rykoszet.
Hello, motherfucker.
O nie. Podsumowując, Nocturno na wodę jest bardzo niezbalansowaną bronią i myślę, że prędzej czy później zostanie ona znerfiona. Dlatego zachęcam do grania nią teraz, póki jeszcze działa. I co, dużo osób pyta się mnie też, czy wróci pakiet z Nocturno. Myślę, że jeżeli ta broń została teraz zbufowana, zreworkowana, myślę, że w niedalekiej przyszłości powróci ona do sklepu. Myślę, że to też jest sposób taki trochę epic na zarobek, bo dużo osób będzie chciało właśnie kupić to Nocturno i, i dzięki niemu Epic Games zarobi też sporą kasę. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę pod tym materiałem. Przypominam o materiale, który wyświetla wam się w karcie. Tam jest konkurs właśnie na takie Nocturno. I wpadajcie też na live'y, tam będziemy sobie craftować te Nocturno. Dzięki za oglądanie, ja byłem SaseQ, cześć.